Słuchajcie, ja się wyposażyłem w tak zwany pakiet ubezpieczeniowy, żeby ewentualnie nie zaliczyć wpadki na okoliczność tego, że nic nie organizujemy i w ogóle nie ma sprawy. A potem wiecie co jest. Piekło! To dzisiaj nie mam ochoty wybierać się do piekła. Mam nadzieję, że <clears throat> to wystarczy. Wy też sobie kupcie pakiet, znaczy teraz już za późno, bo dziewiętnasta czterdzieści pięć jak vlogasek. Jak żeście, jak żeście nie kupili pakietu ubezpieczeniowego, to wydaje mi się, że już macie piekło. Współczuję. Wyłączę się w bólu. Dzisiaj walentynki! Cieszycie się? Hurra! Tak to właśnie wygląda. <clears throat> Pierwsza rzecz to... Nie wiem, czy ja już jestem takim starym chrupkiem, że tego w ogóle nie czuję, nie kumam, nie lubię. Tak jak nie lubię Sylwestra, to chyba bardziej nawet nie lubię walentynek. Jestem jeszcze z tej epoki, że nie było w ogóle za moich młodych czasów czegoś takiego jak walentynki. Był Dzień Kobiet, rozumiecie, rajstopy, ciociosan, tego typu atrakcje były zorganizowane, ale teraz pojawiły się walentynki. Ach, i teraz tak, napiszcie, czy wy to czujecie, czy tego nie czujecie. I jak rozmawiacie ze swoją starą, to mówicie, że tego nie czujecie, a ona mówi, nie no wiadomo, nie organizujemy żadnych walentynek, nie ma nic. Szczęście od Boga, że to poniedziałek. Zawsze najwięcej roboty macie w poniedziałek i można pojechać w delegację, albo może was ktoś uprowadzić w tym pięknym dniu. No ale jak was nikt nie uprowadzi i ona wam mówi, że ma to w zasadzie w dupie te walentynki i wy mówicie, nie no do, ale, ale mi się trafiła laska, ma to w dupie, tak jak każdy facet, jest super, nie ma problemu. I wy też macie to wtedy w dupie, no bo wam powiedziała, że ona ma to w dupie, ale niech się tylko wydarzy wieczór i nagle się okazuje, że jak nie wyskoczycie z jakimś walentynkowym prezentem, z jakimiś czekoladkami, wiechciem czy czymkolwiek innym, to macie piekło w domu. Tak to działa. To nieważne jest, że wy przez całe, przez cały rok chodzicie obok niej, zmieniacie jej opony w samochodzie, uzupełniacie olej, robicie śniadanie, kupujecie to, co ona lubi jeść. Nie, to w ogóle nie ma znaczenia. Cały rok nie ma znaczenia. Najważniejsza jest czekoladka na walentynki. Najważniejszy jest prezent walentynkowy. Najważniejsze jest duże plastikowe albo tekturowe serce i wyznanie miłości akurat dzisiaj, czternastego. Nie wiem po co. Nic u mnie na szczęście tak nie ma. U mnie jest zajebiście. Ustalamy. Ja, ja chodzę zdenerwowany przed tymi walentynkami, bo, no bo tak Ustalamy, że nic, ale ja wiem, że jak nic, to będzie trochę przejebane, nie? Tak więc zawsze coś tam z rękawa wyskoczy, nie? Żeby nie było niespodzianki. Tak więc u mnie w miarę spoko to przechodzi, ale chętnie poczytam, jak to u was przechodzi z tymi walentynkami. No i przede wszystkim, czy je czujecie, bo ja to zupełnie dzisiaj ich nie czuję. Myślę, że walentynki w poniedziałek to jest najlepszy dzień, żeby coś zrobić w garażu. Czego i wam życzę. Proszę bardzo, taka dzisiaj zamiana ról. Kasandra, wielbiciel burgerów, a ja się okazałem dzisiaj wielbicielem sałaty. Ale za to pół kilo mięsa jest w środku.
O!
Ale jak na tego małego, to duży, nie?
No. Ale mogę na ciebie. O Jezus, nie pokazuj tego palca.
Czego? A co się stało?
Tego palca.
Co z tym palcem jest? Pokaż. Teraz już będą wszyscy, wszyscy teraz będą cofać, żeby zobaczyć, co z tym palcem.
Ranny. Ranny.
Moja sałatka, muszę przyznać, że arcy <clears throat> smaczna. I frytki też arcy smaczne. A burger to jeszcze nie wiem. To musimy się dowiedzieć. Udon w Lidlu.
Rzucili.
Rzucili, bieremy. My dużo udon jemy. Wrzucaj. I kawy w promocji, ale wykupione wszystkie, no.
A słuchaj, to może weźmiemy tą. Yy...
Mamy steki kupione.
Aha.
Także już nie róbmy, zjedzmy te steki dopiero. Akcję przygotowawczą, jak zwykle gdzieś tutaj szukam zdjęć, żeby się gdzieś w instalację nie powgryzać. To właśnie mój pokoik. Tutaj wymurowana ta noga. Normalnie pod stół, żeby było stabilnie. Tu są z drugiej strony klimatyzatorki pomontowane. Trochę się zmieniło od tamtej pory. Bym chciał podejść pomiędzy tymi dwoma kablami i przejść do tej skrzynki, której wtedy jeszcze nie było. I tak to widzę, że właśnie tu bym ją gdzieś bym wlazł do tej rozdzielni, zaraz ją rozkręcę i byśmy poszli, żeby tutaj pod tą czujką i wjechać na tą ścianę. A co tu ma być zainstalowane? Takie oto coś. Bo tu mam jedno gniazdo, ale tu bym chciał mieć nawet trochę wyżej drugie, żeby sobie tutaj wpiąć, jak będzie potrzeba ładowania, bo coraz więcej ludzi w gości przyjeżdża elektrykiem, jest kłopot z ładowaniem. Tak więc taki dzisiaj plan jest dość gruby, a na początek chyba zajrzę do tej rozdzielni. Dwa lata temu robiona i można oblukać czy jakieś straty, ale nic. Tutaj nic się nie stopiło, nic się nie zrobiło. Sterowanie w zależności od poziomu nasłonecznienia jest. Tylko tutaj bym chciał wyjść taką rurecką.
Czyli bardziej w prawą stronę, żeby akurat wyszło stąd, nie? Chociaż może najpierw bym wywiercił dziurkę, żeby ocenić, jak to ma wyglądać. Dziurka zrobiona, tą wyjdzie, bo akurat jest pod, pod dwudziestkę. I no mam nadzieję, że w miarę na środku, żeby potem fuck upu nie było. Nie wiem, która opcja do cięcia rurek będzie lepsza. To jest chyba trochę za hardcore. To też jest w sumie hardcore, bo są takie specjalne nożyce do cięcia, ale akurat ich nie mam i chyba trochę bez sensu, żebym je, żebym je kupował. Tak więc może tym na tych niższych obrotach bym spróbował e, podziałać. Czy te baterie są w ogóle naładowane? Naładowana jest jedna i naładowana jest druga. Prądu nam nie zabraknie. Jak się włączy na jedynkę, to jest taki delikatny. Chyba tym delikatnym byśmy pojechali. Teraz jeszcze wymiary. Pierwsze już weszło. Zaraz może zrobię podłączenie tego, żeby... Bo kabel jest, tak widzę, na styk zrobiony. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Zawsze biorę więcej, ale tutaj widzę, że jest napięta sytuacja. Pierwszy, pierwsza rurka już zamontowana, ale okazuje się, że kurnia będzie na styk z tym kablem, niestety. Zawsze biorę deczko więcej i to deczko tu nie wystarczyło. No idealnie na styk jest po prostu zrobione. Ja pierdzielę. Powolutku dochodzimy do końca. Przewody zarobione. Jeszcze tylko wkręcić włącznik, podłączyć i test pomidorowy. Czy jest dobrze wszystko na odpowiednią fazę przypięte? Napięcie jest. Nic nie wybuchło, to już dobry znak. I tu jest odpowiedź na pytanie, czemu to, nawet mogłoby być trochę wyżej, czemu to chciałem, żeby było tu. No to właśnie chciałem z tego powodu, żeby był łatwy dostęp do tego sterownika, gdzie można sobie wybrać prąd ładowania. trzynaście, szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa i w zależności od tego jest sześć i dziewięć albo dwa i trzy. Eee, dobra, naj-, najwyższe sobie ustawmy. trzy albo dziewięć, trzy i siedem albo jedenaście, czyli tu jest szesnastoamperowy, a tu jest trzydziestodwuamperowy, dwadzieścia dwa i siedem i cztery. Jeszcze by mi się tu przydał uchwyt na kabel do ładowania. I o to właśnie chodziło. Uchwycik, żeby sobie powiesić, żeby nie deptać po wtyczce. Kabelek w miarę. Jakbym mu tu zrobił na przykład jakiś haczyk jeden.
Żeby nie leciał po ziemi. Tu moja stacja ładowania jest bardziej zoptymalizowana, bo można obsłużyć dwie fury. Jak sobie wjadę tyłem, to sobie podłączę z jednej strony, a tutaj drugi samochód jak wjedzie, to sobie podłączę z drugiej strony. No, haczyk dorzucony. Fantastyczna robota. A, jeszcze tutaj muszę pozapinać te zaczepy.
Ciekawostka taka, że w Prusaku mam taki rejestrore, re, rejestratorek. No już nie wiem, z pięć, no może trochę, no z pięć lat pewnie jeździ. I działa cały czas, nie ma z nim żadnych problemów, tylko już karta po prostu pamięci się wyjeździła. Trzeba było nową włożyć, zaraz przetestujemy. Tu jeszcze kawałek opcji <clears throat> do ładowania. No to gniazdo jest takie trochę luźne, a jak sobie tutaj podkleję taką taśmą, to będzie mi lepiej ta wtyczka się tu trzymała. I teraz jak wkleję tą taśmę, ta wtyczeczka pasuje idealnie, zero luzów. Na większości sprzętów już aktualizacja zainstalowana. Tak więc tu też uruchom ponownie teraz. Jak żeście mieli po ostatniej aktualizacji problem z tym, że jak odłączycie od sieci i wam się rozładowuje bateria w MacBooku, no to właśnie tu jest remedium. Chodziło o połączenie Bluetooth z akcesoriami różnymi, które żeście mieli w okolicy i wtedy się nie usypiał tak, albo się wybudzał zbyt często i rozładowywał baterię, tak więc to ma pomóc. Robię na jednym i zrobię i na drugim.